Przemysław Zyra, Kuźnica Harcerska. Zadzwoniłem właśnie do druhny Weroniki Stawińskiej, żeby zapytać ją o akcję Chwała Bohaterom. Czuwaj, druhno.
Czuwaj.
Może na początek kilka słów takiego wprowadzenia. Czym jest akcja Chwała Bohaterom?
Chwała Bohaterom to akcja, która ma na celu uczczenie pamięci polskich bohaterów narodowych. I akcję skierowaliśmy w tym roku zarówno do dzieci, jak i dorosłych, do harcerzy i do harcerek. Chcielibyśmy, żeby, żebyśmy wszyscy razem wspólnie uczcili pamięć polskich bohaterów.
I w jaki sposób tą pamięć chcecie uczcić?
Akcja trwa od trzydziestego października do dwunastego listopada. I żeby wziąć udział w akcji, trzeba odnaleźć grób bohatera, postawić na nim znicz z oklejoną kartką Chwała Bohaterom, zrobić zdjęcie i przesłać do nas.
Mhm.
Oczywiście nie zapominając o modlitwie w intencji bohatera.
Powie druhna, jaki jest odzew na tą akcję? Czy dostaliście już dużo zdjęć?
Bo akcja już jest zorganizowana po raz trzeci.
Aha.
W pierwszym roku była zorganizowana tylko i wyłącznie dla mojej drużyny, piątej poznańskiej żeńskiej drużyny harcerskiej Wędrowne Ptaki imienia Janiny Lewandowskiej. W zeszłym roku zaprosiłam do udziału inne drużyny harcerskie, znajom-, przez znajomych drużyn rozesłałam jakieś informacje, a w tym roku zachęcam do udziału wszystkich. I do tej pory mamy przysłane ponad pięćdziesiąt miejsc, co jest znacznie, jakby w zeszłym roku mieliśmy na przykład sto siedemdziesiąt zdjęć, przy czym było w czterdziestu miejscach, bo zdjęcia się powtarzały, a w tej chwili mamy ponad pięćdziesiąt miejsc i są to miejsca, które się nie powtarzają.
I liczy druhna na to, że tych miejsc będzie jeszcze więcej, tak? Bo do dwunastego...
Jasne. Do dwunastego listopada czekamy na zdjęcia.
A skąd się wziął pomysł? Bo wspomniała druhna, że pierwszy raz akcja była organizowana tylko w druhny drużynie, ale skąd taki pomysł?
Pomysł się wziął stąd, że przed pierwszym listopada zastanawiałam się, jak pokazać harcerkom, że można służyć Bogu i Polsce i że to jest nadal aktualne, że patriotyzm to nie jest nic trudnego. I zastanawiałam się, jak to wszystko połączyć i z pomysłem wyszedł mój tata i to on mi podsunął pomysł.
Jak to się działo, że najpierw to była mała akcja, a później stała się tak duża?
Ona odniosła dosyć duży sukces w tym pierwszym roku, bo udało nam się niecałe trzydzieści miejsc odnaleźć z drużyną i bardzo jakby pozytywny też był odzew osób, które brały udział w akcji, rodziców i, i osób z zewnątrz. I stąd pomysł, żeby zachęcić do udziału innych.
Druhny drużyna nadal bierze udział w tej akcji, tak?
Oczywiście.
A kto oprócz druhny jakby współtworzy tą akcję?
Współtworzy akcję w tym roku dziesięć osób i są to zarówno harcerki z mojej drużyny, jak i z innych i jest też jeden harcerz w naszym gronie.
A w jaki sposób zachęciłaby druhna osoby, które na przykład w tym momencie pierwszy raz usłyszą o tej akcji?
Myślę, że moglibyśmy być wszyscy razem bohaterami i uczcić pamięć innych bohaterów. Tak naprawdę to jest mały gest i w ciągu tych kilku dni myślę, że moglibyśmy zastanowić się, dzięki komu żyjemy w wolnym kraju.
Czy chodzi tylko o żołnierzy, którzy wywalczyli nam niepodległość?
Jakby generalnie rzecz ujmując, chodzi nam o bohaterów. Chodzi o bohaterów narodowych, o osoby tak naprawdę dzięki którym żyjemy dzisiaj w wolnym kraju.
Ale może to być też, powiedzmy, nauczycielka w jakiejś małej wsi, która wpływała na to, że, że ludzie uczyli się, zdobywali wykształcenie?
Oczywiście. Tak, oczywiście i nam zależy też na tym, żeby dotrzeć do cichych bohaterów, o których bardzo dużo osób już zapomniało. Chcemy dotrzeć do osób, o których dowiemy się nie tylko z internetu i z książek, ale także których odnajdziemy pytając znajomych czy rodzinę.
A co będzie efektem tej akcji, bo do, dostajecie zdjęcia, w jaki sposób będziecie chcieli wykorzystać?
O teraz, jak otrzymujemy już zdjęcia, to trafiają one po weryfikacji do naszej galerii, a jednocześnie są także zaznaczone na mapce i tam zaznaczamy miejsca, do których udało nam się dotrzeć i zaznaczamy też konkretne cmentarze, na których znajdują się bohaterowie. Mamy nadzieję, że w ten sposób przybliżymy pamięć wielu bohaterów.
A gdzie to wszystko się odbywa? Gdzie jest ta galeria? Gdzie, gdzie są, gdzie jest mapka?
Mamy stronę internetową w w w kropka chwala bohaterom dwa tysiące trzynaście kropka p l, a jesteśmy także na portalach społecznościowych, na Facebooku, Twitterze i Google plus.
Dziękuję za informację. Mam nadzieję, że ten nasz krótki wywiad zachęci wiele osób do wzięcia udziału w akcji.
Również mam taką nadzieję i bardzo dziękuję.
Czuwaj!
Czuwaj.